Carolina Pietyra, Digital Strategy Manager, Opus B. Omnichannel Seamless Experience. Ważny temat w kontekście zmieniających się obyczajów, zwyczajów zakupowych, zmieniającego się świata. Warto jest sobie przemyśleć całościowe doświadczenie naszego użytkownika, konsumenta od podstaw. Ale co to jest? Omnichannel to są wszystkie touchpointy, w których nasz konsument ma do czynienia z naszą marką. Od pracownika po reklamę telewizyjną. Seamless, czyli bezszwowe. Bezszwowe oznacza to, że przechodząc od jednego do drugiego touchpointu nie odczuwam znaczącej zmiany. Jest płynność. No i experience, doświadczenie, ten moment, kiedy chcę poznać, chcę zakupić, to jest złożone doświadczenie. Skoro o doświadczeniu, to możemy korzystać z metodologii zorientowanych właśnie na ludzi, projektowania zorientowanego na ludzi, jak User Experience Design czy Service Design. W ten sposób będziemy w stanie złapać wszystkie te touchpointy, zdefiniować ich specyfikę, zobaczyć, gdzie są bariery, motywacje naszych użytkowników i zaprojektować to, co trzeba. Jak do tego podejść, jeżeli projektujemy komunikację? Przy projektowaniu komunikacji zbieżnej z całym omnichannelem potrzebujemy właśnie przynajmniej protopersony, user journey, czyli ścieżki użytkownika i wszystkich jakby później narzędzi, jeżeli mamy na to czas, które umożliwią nam wpasowanie się w całą ciągłość tych doświadczeń. Czyli um, przypominając metodologię projektowania zorientowanych na ludzi do zaprojektowania dobrego doświadczenia wielokanałowego, bezszwowego. Dziękuję bardzo i do zobaczenia.